Tak, druga kontrowersja, na którą na bieżąco nie zwróciliśmy uwagi.
O, jest z nami, jest z nami Grzegorz Krychowiak.
Czego
Oglądasz z nami?
była?
Głupoty gadacie, coś poważnego.
Tak jest, nie było ręki. Jak Grzegorz jest, to nie było ręki.
Co?
No właśnie, powiedz mi, była ręka czy nie?
Okradli mnie z bramki, co?
Oglądamy.
A to jest to?
To jest to.
To jest to.
No, patrząc na wykończenie, ja bym nie, no nie, no nie, tak, tak, to nie, nie ma, nie ma sensu, to, nie, to tego, tego typu sytuacje się nie gwiżdże.
Była czy nie? Nie, nie ma prawa sędzia gwiznąć.
Zabrał ci gola po prostu.
Okradziony z gola, dokładnie tak.
Można wszyst- wszystkim, ale nie Grzegorzowi na pewno zabrać tego gola.
Jakbym nie miał ręki, tam został uderzony, no, w klatkę piersiową, więc...
Musiałbyś mieć szeroką tą klatkę piersiową.
No, tak jest. A co, nie macie jakiegoś lepszego ujęcia?
Ale nie było lepszego ujęcia niż to, co zrobiłeś przy tej akcji.
No tylko tak... To...
Znaczy, ty byłeś w odpowiednim miejscu, no wiesz co, okej, za piętkę dziesiątkę daję, naprawdę.
O, tu jest, będzie lepiej widać. No nie. No jakbym... Mam tu rękę, to albo zostałem uderzony tu, więc będę...
Nie zwiększył obrysu ciała. Jest,
Patrz, na,
No tak.
jest taka szkoła.
na tym nie widać, widzisz, bo to jest
Ale no nie, no to widać.
Ale jest taka szkoła
zaparowane szkiełko.
Ale to widać. No ja, jeżeli, tu jest moja ręka, jeżeli dostałem tutaj, no to, no, no mam ręce, no sorry, no.
rzeczywiście, że nie zwiększony obrys ciała.
Ale to, to jest tego typu sytuacja, że jakby było dośrodkowanie, to by nie, sędzia nie zagwizdał ręki.
Słuchaj, ja gdybym miał naprawdę taką dobrą wolę, dużo dobrej woli, to bym ci tą bramkę uznał, ale, no, niestety, ale niestety, ale niestety, niestety.
Ale to nie jest, nie. Ja okradli mnie z, z gola. No ale szkoda, no.
Ale na mistrzostwach odbijemy.
Dokładnie tak, ja strzelam bra bramki zazwyczaj takie ważne, więc to tylko dobrze o tym świadczy. Ja nie mam nic przeciwko, że, że ta bramka po prostu nie wpadła.
I ładne, i ładne.
Ale wiesz, że w ogóle na tą bramkę lubisz na tym stadionie strzelać, prawda?
Eee, no chyba nigdy mi się nie zdarzyło, no, tych bramek nie jest wiele, ale tam, na tamto mi się jeszcze nigdy nie zdarzyło.
Jeszcze nie zdarzyło.
No nie, no nie, tylko na tą.
No a co w ogóle powiesz o meczu? Jak już tu nas przyszedłeś, to cię wypytamy. Jak ci się to dzisiaj wszystko widziało z perspektywy boiska?
Dużo, dużo lepiej, choć no nie, nie, nie ma co ukrywać, że nie jest to ten sam poziom co, co Chile, ale no gra wyglądała dobrze, stworzyliśmy sobie dużo dogodnych sytuacji i strzeliliśmy cztery bramki, więc, więc no wygraliśmy cztery zero, więc teraz jedziemy w dobrych nastrojach na Mistrzostwa Świata.
I o to chyba chodziło, prawda, w tym meczu. Głównie o to, żeby być zdrowym i żeby pojechać w dobrym nastroju.
Dokładnie tak. Dokładnie tak. Panowie, zostawiam was, dziewczyna mnie czeka. Trzymajcie się.
No to są ważniejsze rzeczy.